Ua, aż się zmęczyłem. To był długi dzień, ale zakończony sukcesem. Tym oto sposobem znajduje się w garażu co? 2,5 WS-ki. Proszę bardzo. Tam jest pierwsza. Dzisiaj jest druga, która dzisiaj przyjechała. Pół, bo nie ma silnika jeszcze. Proszę bardzo, wydech, wszystko jest. Tylko silnik zamontować, no i trochę sprzętu. A tutaj leży jeszcze kolejne pół WSK, które będzie kompletowane w międzyczasie, ale wygląda to fajnie. Cieszę się. Motocykl przyjechał aż z Lubelszczyzny. Właściwie jest w komplecie, ale będzie jeszcze przy nim trochę roboty. Na przykład można zobaczyć. Tutaj to wygląda nieciekawie, trzeba będzie to wyczyścić, namoczyć, żeby to uratkować tą rdzę. Tu na przykład jest zegar, ale jest zbito szybkę, prawdopodobnie nie będzie działał, aczkolwiek może jeszcze coś się z tego złoży. Tutaj rączki trzeba będzie nowe, totalnie. Opony wlecą nowe, bo te właściwie nie są w najgorszym stanie, ale w najlepszym też nie są. Stopek nie ma. Nie ma całej instalacji elektrycznej, nie ma tutaj linek, ale jest lampa, są błotniki. Tylny błotnik też jest trochę w nie najlepszym stanie, aczkolwiek do odratowania. Resztki tylnej lampy. Ja u siebie resztki swojej tylnej lampy już zdjąłem, bo miała być montowana nowa, ale jeszcze do tego nie doszło. Nie ma narzędziówki i nie ma boczku, ale to też myślę jest do odnalezienia.